10, tak?
20 i 15.
A 15.
100 białka z tego weszło. Czuć.
Miałeś takie...
Dawno tyle nie miałem do tej pory dnia.
Nie robiło to wrażenia, teraz to robi dopiero wrażenie.
Kurwa, najgorsze jest to, że ja się zacząłem stresować.
Serio czuć, tam nie jest tyle białka,
Ja mam
To
ile piszą.
40.
nieważne, wyobraź sobie, że...
A ile masz? Zacząłem się stresować, że mi się może nie udać.
Ale ty to masz.
No mam to na 100%.
Ja nie jadłem, kurwa. Ani jednego jeszcze.
To już?
Czy jest tak, Franio, atak na Dubiela?
Zapinamy?
Już?
Czy nie zapinamy?
Ale czym, no?
Bubiel.
Jak jest czym, to zapinam.
Jak mi się uda, to mnie oznacz.
Buba, ty.
No i nie ma.
Macie zapinkę?
Nie, to też oznacza.
Jak nie, no to nie oznaczaj.
Nie ma zapinki? Tu jest. O, poproszę. Złapię lewą ręką.
Robię formę na Sopot. Typa jak to ten.
Pójdzie?
Pójdzie, no.
Ale to jest ten, awans.
Pójdzie.
Chcesz, Robert, stanąć?
To z dwóch stron stanie.
Dobra.
Jest 9-7? Nie.
Jak na zawodach.
No błagam, no kurwa, błagam. Błagam.
Dawaj.
Dawaj, pierdolę.
Nie no, to pójdzie, to szybko, to popnij.
Dla widza.
Wiesz co? Jako życie walczyć. To pomaga.
My czuwamy.
Dawaj szybko, to pnij.
Sztywno.
I wypierdol na raz.
Dawaj góra!
Góra!
Dawaj, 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 tak!
Lecisz, lecisz!
Tak! Tak!
Jest, kurwa, mać, jest!
Ty, ale w ogóle...
Nice, kurwa. Dobra, zmieniajcie to od razu.
Pierdolony 1 kilo, ale
Ale on to
Ej, ja pierdolę.
on walczył o pojedynkę.
Ty, przestałem wierzyć w połowie, nie będę kłamał.
Ja pierdolę, Jezu, jak ja się cieszę, kurwa!
Do domu jedzie.
Dobra, na razie, chłopaki.
Ale on to wycisnął i zrobił
Jest!
Możesz skreślić.
jeszcze parodię Hawkinga. Widzieliście jakoś tak?
No, zaczął patrzeć na rękę słabszą.
Ja pierdolę.
I tak, nie? To był taki hołd dla
Kurwa.
Jakby nie wycisnął, to on by już tak został.
Hawkinga.
I serio, on o życie walczył. Już by został z tym skręconym karkiem.
Oznaczaj mi tutaj, zajebiście. Tu mam skreślić, pisać 9-1.
Tak, i
Jest, kurwa. Ledwo 9-1, ale to przez to, że w poniedziałek mi kazał iść na siłownię.
A gdybyś nie poszedł, miałbyś już jeden dzień w plecy i byś mniej siły mógł mieć. I byś się...
Ale mam zakwasy, stary. Dobra, zaufaj mi, do końca lutego 100 kilo.
Dobra.
Na streamie.
Też zakład robimy? O!
Nie, dobra, czekaj, czekaj.
Napisałeś, że nie zjesz ostrego chipsa. Jak nie będzie...
Ale nie mogę... No chuj, mogę zaryzykować.
A no. Dobra.
A to jest ostre?
Nie, to takie lajtowe.
No dzisiaj jadłem. Ostre. No, lajtowe.
Jak Robur mówi, że ty nie umiesz kłamać.
Że...
Ostre, ale lajtowe.
Nie.
Dobra.
Dobra, a jak zrobisz, to też coś dla mnie trzeba.
100 kilo do... A jak ja zrobię? Weźcie coś, widzowie, wymyślcie.
To pewnie kody.
Oni zaraz będą chcieli... To oni będą chcieli kody.
Ej, to Saker kupi sobie buty nowe. W razie czego.
Inside joke, nie będziemy się tłumaczyć.
Ale ostatnio,
Ale mogę kupić.
Kody, kody.
wczoraj Filipek podobnie walczył. I ty miałeś z głową to, a Filipek miał to ze stopą.
Dziki dla modów. Nie, za dużo was jest. Kody, kodziki. Kody.
Kody, dobra.
Ile kodów?
Ile kodów robimy?
Ja nie jestem zachłanny.
To są kodziarze na pedełka.
Że ile procent?
Nie. 10 kodów na 100, po 100 zł.
Kurwa, dużo.
Dużo.
Bardzo dużo.
Ale to spoko, odjęte od wypłaty, więc
Od wypłaty mi pójdzie.
Ale 91 też sporo.
firma nie straci.
91 też sporo.
Do końca lutego.
Do końca lutego ile zostało? 2 tygodnie.
2 tygodnie.
Ale będziesz mi pisał, co mam robić na siłowni, tak jak było teraz. Żeby mi najlepiej siła poszła, bo ja się nie znam na tym.
Sakera najlepiej. Sakera najlepiej.
Albo? Nie no, nie będę poważnego człowieka męczył. <laughs> Pedelek.
Plan treningowy, żeby mógł sobie stówkę wyjebać.
Ile zawsze?
Ale to da radę, myślisz?
Zapraszam.
Ale nie, ostatnio na streamie 9.5 poszło. Tylko że teraz jest bardziej... Kurwa, mam tą klatę spompowaną.
140.
Znaczy nie spompowałem, tylko...
Ogólnie 9, 7,5, a 100 to jest duża różnica. Tak.
No właśnie, tego się boję. Że już gdy wiesz...
Ta stówa to jest...
Ale 9,
Im wyżej, tym trudniej progresować.
Ale przychodzisz wypoczęty, wiesz, przychodzisz wypoczęty i możesz jedno.
9, 5.
W sumie fakt.
To w poniedziałek zrobiłeś?
9,5 już ma.
9-5?
Nie w poniedziałek, to było z 3 tygodnie temu na streamie.
No to jeszcze kilka tygodni, tylko przyjdź 3 dni bez, wiesz.
A później, ja nie wiem, o co chodzi, później znowu zrobiłem regres i na streamie 80 na 2 podniosłem, więcej nie mogłem, nie dałem rady. Nie wiem, o co chodzi. Raz tak, raz tak.
Idzie do góry.
Nie, w ogóle.
Czasem dłuższa przerwa i wypierdalasz więcej.
Dobra, skreślam.
Super kompensacja, byk.
A 9-5 podobnie szło jak to?
O, słyszałeś?
9.
Wtedy?
To jest na tym, na kurwa na TikTokach chyba.
Piszą, że Franio